Manifestacje zaczną za Tobą gonić, kiedy zrozumiesz, że musisz zbudować tak fundamentalne przeprogramowanie Twojej podświadomości oparte na bezwarunkowej miłości do siebie, zrozumieniu swojej nieograniczonej mocy jako kreatorka, pokochaniu siebie do takiego stopnia, że nawet gdyby przyszedł facet do Twojego pola, który nie wstawi się do swojej roli, Ty będziesz umiała powiedzieć nie. I oprócz tego musisz nauczyć się transmutować energię, wszystkie wiemy jaką, na Twoją korzyść i oprócz tego musisz wiedzieć, jak sprawić, aby mężczyzna miał obsesję. Jak długo masz zamiar mówić, że wystarczy Ci to, że jesteś singielką? No nie bardzo. Każdego dnia myślisz o tym, kiedy znajdziesz jakiegoś faceta, ale on się sam nie znajdzie. Gwarantuję Ci to. Twoje pole musi być tak przyblokowane, bo jeżeli mnie zamanifestowałaś na swoim feedzie, oznacza to, że już potrzebujesz pomocy, bo ja wzywam klientki, które są gotowe działać tu i teraz. Więc jeżeli jesteś gotowa dowiedzieć się o tym więcej, napisz do mnie moc po bezpłatne szkolenie, a jeżeli jesteś gotowa działać, napisz do mnie program.